Dobry wieczór, Weronika Zając, Świat Gwiazd, a wraz ze mną charyzmatyczna osobowość Ida Nowakowska. Witaj!
Witam serdecznie, miło mi.
Ida, no piękna nagroda, wspaniałe przemówienie. Powiedz mi twoje trzy cechy charakteru, które umożliwiły ci być tutaj. Trzy cechy charakteru.
Myślę, że pokora, odwaga i wytrwałość.
A pracowitość?
To wpisuje się trochę w tą wytrwałość, tak ja to przynajmniej widzę, że trzeba być, no pracowity człowiek jest wytrwałym, bo dużo osób gdzieś tam się poddaje po drodze. Ja też wiele razy chciałam, ale byłam wytrwała w swoich postanowieniach i po prostu pracowita byłam też, to prawda. Jestem, staram się.
Właśnie słyszałam, że mówiłaś, że pracujesz od 8 roku życia. Czy pamiętasz w ogóle swoją pierwszą pracę?
Tak, oczywiście był to spektakl. Ja o wiele wcześniej zaczęłam tak naprawdę pracować, bo występowałam w różnych reklamach już takie dziecko uwielbiałam to wszystko, zawsze ten świat mnie bardzo fascynował i była dla mnie to taką przygodą, każdy nowy projekt. Jakoś tak, no uwielbiałam, ciągnęło mnie to i wciągało bardzo. Ale ten pierwszy taki profesjonalny występ, gdzie zostałam zatrudniona do roli i był to spektakl Piotruś Pan w Teatrze Muzycznym Roma, gdzie potem pracowałam przez wiele lat, również Teatr Buffo. Więc no, ten świat teatralny był takim światem, który mnie wciągnął też również właśnie chyba w tę pracowitość, o której mówiłyśmy, w taki profesjonalizm, zrozumienie tego, co to oznacza ćwiczyć coś przez wiele miesięcy, żeby osiągnąć jakiś poziom, więc bardzo, bardzo cenię każdą osobę, którą spotkałam na tej drodze, właśnie tej teatralnej, bo to były osoby takie, artyści z prawdziwego zdarzenia i często osoby, które nie są jakoś bardzo znane, a są znakomite w tym, co robią. Mają niesamowite głosy, są świetnymi aktorami, są profesjonalistami, którzy skończyli fantastyczne szkoły i na co dzień grają w teatrze, są świetni i dają przyjemność innym ludziom i są bardzo wytrwali, właśnie bardzo pokorni, skromni, więc miałam dobry przykład. Oprócz oczywiście moich rodziców, mojej rodziny, miałam dobry przykład tak na co dzień.
A ja pragnę zaznaczyć, że ty też dajesz przyjemność innym ludziom na co dzień w pytaniu na śniadanie, bo dzisiaj też był odcinek. Chciałabym się zapytać, czy ty w ogóle pamiętasz swój debiut w śniadaniówce?
Oczywiście tak pamiętam z Łukaszem Nowickim, ponieważ z nim prowadziłam program przez 2 lata. Pamiętam, że to było takie szalone, jeszcze Łukasz jest szalony, ale bardzo miło mnie przyjął i bardzo chwalił mnie, więc to też dodało mi od razu siły. Powiedział: Ida, no, ty to robisz od tylu lat, to tylko teraz robisz to w innej formie w pytaniu. I to trochę prawda, że to wszystko się gdzieś tam łączy, wpisuje. Ale Łukasz był świetnym przewodnikiem i do dzisiaj też jestem mu bardzo wdzięczna za to, bo z taką, wiesz, taką ciepłem, jak spotkasz taką osobę, to od razu właśnie łatwiej jest pokonywać różne jakieś tam trudności, a one są <laughs> <laughs> W różnych programach i w różnych, no, szczególnie jak na żywo <laughs> się coś złoży.
Na wizji? Oczywiście. Bardzo dobrze, że znalazłaś to wsparcie i też tak prężnie ruszyłaś, bo myślę, że na pewno jakieś tam były błędy też widziane przez ciebie, no i później to sprawnie naprawiłaś.
Zawsze są błędy, wciąż je widzę i jestem taką osobą, niezależnie od tego, co robię, jaką formę pracy mam, czy to jest taniec, czy prowadzenie, czy cokolwiek innego, to widzę swoje błędy, ale taka jestem po prostu, więc lepiej może <laughs> jak je widzę, niż jak ich nie widzę, nie wiem.
A propos prowadzenia i prowadzących, bo właśnie dzisiaj media obiegła informacja, że Robert El Gendy odchodzi właśnie z Pytania na śniadanie. Nie wiem, czy słyszałaś?
Pierwsze słyszę, przysięgam.
Naprawdę.
Ale to jest takie potwierdzone?
To było na wielu portalach, chyba to jest potwierdzone. I to właśnie chciałam zapytać cię o reakcję, ale widzę, że jesteś zaskoczona.
Przysięgam. Pierwszy raz słyszę, nie wiem, też nie wchodziłam na portale dzisiaj, nie miałam okazji, ale
Czy nie rozmawialiście o tym jakoś tak w pracy między prowadzącymi?
my też nie mamy okazji, szczerze mówiąc, się za bardzo spotykać razem, tylko i wyłącznie na jakichś nagraniach spotów, na konferencjach naszych ramówkowych. Teraz mieliśmy 20-lecie programu w Sopocie, się wszyscy widzieliśmy, a szczerze mówiąc bardzo rzadko, kiedy mamy możliwość spotkać się razem w tym gronie, więc pierwsze słyszę i też nie słyszałam, żeby ktoś cokolwiek na ten temat mówił, więc nie, to
Bo ponoć miał wybrać właśnie aktorstwo i skupić się po prostu na innej swojej ścieżce niż na właśnie prowadzenie.
Robert El Gendy.
Tak.
Ciekawe. To muszę zadzwonić do Roberta. Powiem ci, że zadzwonię do niego za chwilę i się spytam.
A propos właśnie prowadzenia jeszcze Pytania na śniadanie, to chciałam się zapytać, czy między prowadzącymi jest jakaś rywalizacja? Jak to wygląda? Czy wy się raczej wspieracie?
Raczej się wspieramy, jesteśmy trochę chyba w tym nudni i to jest ciekawe, bo rzeczywiście to jest sporo osobowości, każdy z nas jest trochę inny, jesteśmy w tych parach i żyjemy sobie w tych parach, jak raz na jakiś czas się zobaczymy, to jest to dziwne uczucie i na początku musimy się do tego przyzwyczaić, ale jest super. To jest jakby taka rodzina, która się dawno nie widziała i też niektórzy nie znamy się tak dobrze. Niektórzy się znają trochę lepiej, dłużej, niektórzy nie, ale i tak jest takie uczucie, że jesteśmy jakby w jednym gronie. To nie jest tak, że rywalizujemy, bo jest miejsce dla każdego, więc niezależnie od tego, czy się jest w pytaniu, czy nie, w ogóle moim zdaniem na świecie jest miejsce dla każdego, więc no ja nigdy z nikim nie rywalizowałam i tak mówię to szczerze, zawsze tylko sama ze sobą i to jest coś, czego się nauczyłam też w Stanach, bo tam jeszcze na wyższych studiach zawsze mówili, rywalizuj sama ze sobą, bo wtedy to dodaje ci siły. Jeśli porównujesz się do kogoś innego, porównanie może być na zasadzie inspiracji. Coś mi się podoba, że ktoś robi, jest w czymś bardzo dobry. Ktoś dostał lepszą ocenę, świetnie się uczy, to jest inspiracją dla ciebie, żeby walczyć ze sobą, żeby być lepszym w danej dziedzinie. Więc ja w to wierzę i tak samo mam w pytaniu na śniadanie, chcę być codziennie lepszą wersją pytaniowej Idy.
Ale naprawdę nie, no nie wiem, to trzeba było innych osób. Może jestem taka, jakaś taka, że tak tego nie widzę, nie czuję, ale mam nadzieję, staram się.
Masz zdrowe podejście. Bo też przed chwilą, Ido, rozmawiałam z Małgosią Rozenek-Majdan, która właśnie rozpoczęła swoją przygodę w śniadaniówce. Czy w ogóle miałaś okazję zapoznać się z jej wystąpieniami?
Właśnie jeszcze nie miałam okazji, już zostałam o to dzisiaj raz zapytana. Ojej, dzwonię właśnie, bo mam omówienie na już program pytania na śniadanie.
Jeszcze trzy szybkie pytania mogę?
To tak szybciutko to tylko powiem, że nie oglądałam, ale jest też osobą z wykształceniem wyższym, osobą, która tak wiele różnych rzeczy robiła, więc z ciekawością obejrzę, o tak powiem.
Okej. Na co przeznaczasz najwięcej pieniędzy?
Jakie ciekawe pytanie. Najwięcej pieniędzy. Wydaje mi się, że w tym momencie na swojego synka, tak mi się wydaje, bo to jest duże wyzwanie finansowe, mieć dziecko. Tak mi się wydaje, ale wiesz co, nie wiem, bo ja tak za dużo <laughs> nie poświęcam czasu pieniądzom. Tak się dużo na ten temat nie zastanawiam i wspólnie z moim mężem prowadzimy te finanse razem. Myślę, że gdzieś też chcemy w przyszłości może coś razem stworzyć, więc nie jesteśmy rozpustni, wręcz odwrotnie, żyjemy skromnie, tak też lubimy i nie za dużo potrzebujemy, więc to nie dam ci tutaj jakiejś takiej ciekawej odpowiedzi chyba, szczerze mówiąc.
Jest nieszablonowa w takim razie, no bo bardzo mi tak właśnie szeroko odpowiedziałaś. A jeszcze mam pytanie a propos jeszcze takiej kwestii finansowej. Czy w ogóle możesz wskazać taką najlepszą inwestycję w życiu?
Moje <laughs> dziecko. I mam nadzieję, że to będzie moją największą taką w ogóle życiową inwestycją. Moi rodzice inwestowali w mój talent, bardzo dużo mi dali. Tak naprawdę wszystko u mnie w domu się wydawało na to, żeby mi pomóc i ja też bardzo wcześnie zaczęłam zarabiać pieniądze i wszystkie te pieniądze wydawałam na warsztaty, na studia, na to, żeby podążać za osobami, które mnie inspirowały, żeby się od nich uczyć, więc zawsze wydawałam, to tak jakby wchodziło z powrotem w to, żebym była lepsza w tym, co robię. Ale wiem, że to jest taka rola rodzica i to jest bardzo trudne, bo to jest bardzo wymagające, ale rodzice tak naprawdę tylko chcieli mi dać takie pole do tego, żeby się rozwijać i też no, kupowali książki. U nas to taka była prosta sprawa. Bardzo, bardzo intelektualna rodzina. I ja mam zamiar inwestować w mojego synka i pomagać mu rozwijać pasję, jakiekolwiek będzie miał, ale tak, żeby też był oczywiście samodzielny i żeby sam właśnie mógł pracować, doceniał to, czym jest pieniądz, żeby szanował pieniądze.
To wspaniałe, że ma taką możliwość od ciebie i takie lekcje może właśnie wyciągać.
Postaram się, ja sobie niczego nie kupuję, szczerze mówiąc. Nie jestem jakaś taka, nie jestem jakoś tak, wiesz, mam. Nie kupuję sobie, no kupuję coś tam, wiesz, żeby nie było, że jestem taka zupełnie. Kupuję coś tam też, bardzo cenię ładne rzeczy, lubię ładne rzeczy, ale ja za dużo nie potrzebuję.
Okej, czyli taki minimalizm po prostu.
Jakby to powiedzieć, lubię ciekawe rzeczy, więc jak wynajduję coś, co ma związek na przykład z historią, w takie rzeczy bardziej ja gdzieś tak, takie rzeczy mnie interesują. Mam różne takie unikatowe rzeczy. Kupiłam, jak robiłam program Szlak Nadziei, gdzie podążaliśmy za armią Andersa. Bardzo byłam wciągnięta w ten świat właśnie wszystkich żołnierzy Andersa i znalazłam nawet hełm spod Monte Cassino. Tak, wyszukiwałam różnych źródeł, ciekawych osób, które mają różne takie właśnie historyczne elementy z tego czasu, więc taki hełm mam. <laughs> I no takie rzeczy mnie interesują, interesuję się historią, więc taka jestem inna, dziwna. <laughs> Tak mam.
Jedyna w swoim rodzaju. Tak.
Dziękuję, że tak to ujmujesz.
Ido, jeszcze mi się przypomniało jedno ważne pytanie, bo wiem, że teraz lecisz omówić właśnie szczegóły jutrzejszego pytania na śniadanie. Tak, dokładnie. To mi jeszcze pytanie właśnie...
Mnie zabiją, bo nie wiem, czy...
Oby nie zabili. Mam jeszcze właśnie pytanie, jak wygląda ta nowa rzeczywistość bez Jacka Kurskiego? Czy w ogóle coś się zmieniło?
Na dany moment nic się nie zmieniło, przynajmniej z tego, co ja widzę, bo nasza praca jest niezmiennie... To jest taka machina, która też tak pracuje, szczególnie w Pytaniu na śniadanie. Tam wiele osób tworzy ten team, więc tak naprawdę każda z osób bardzo dużo wnosi, jest bardzo profesjonalna i myślę, że tak pozostanie. <laughs> Taką mam nadzieję. Ale oczywiście pan prezes bardzo dużo wniósł do telewizji. Myślę, że stworzył coś bardzo wyjątkowego, że bardzo wierzył w misję telewizji i ta telewizja stała się nie tylko rozrywkowa, ale bardzo mądra i bardzo dużo nowych kanałów powstało. Powstał kanał TVP World, który dla mnie jest w ogóle czymś niesamowitym. Mam szczęście tam również pracować i to jest pierwszy kanał anglojęzyczny, który wychodzi na cały świat, więc coś takiego stworzyć, to myślę, że jest otwieranie Polski na resztę świata. Jestem pod wrażeniem, więc mam nadzieję, że tak też pozostanie.
Ido, już cię nie zatrzymuję. Bardzo dziękuję ci za rozmowę i życzę samych sukcesów.
Masz takie piękne oczy, że trudno się skupić. <laughs> Naprawdę, jak z bliska, coś niesamowitego. To tak na koniec.
Zuma zaraz zrobimy. Dziękuję ci bardzo. To była Ida Nowakowska.
Dzięki serdecznie, pozdrawiam.